Jesteśmy na oświęcimskich bulwarach. W Oświęcimiu dużo się mówi o prawach człowieka. Proszę mi powiedzieć, jak z perspektywy osoby niepełnosprawnej wygląda ten dostęp do praw człowieka? Czy on jest tutaj pełny?
Znaczy moje prawa człowieka tu na plantach kończą się właśnie przy schodach na kładkę. A zaczyna się dyskryminacja. No dlaczego? No nie ma opcji takiej, żebym ja się dostał do góry na kładkę i przemierzył Sołę i dostał się na drugą stronę naszej rzeki.
Kładka była niedawno remontowana i to niemałym kosztem. Czy, jak pan sądzi, czy dało się zrobić tak raz, a dobrze, żeby każdy człowiek mógł ją przekroczyć?
Czy dałoby się, to się powinno było dać zrobić, dlatego że zgodnie z obowiązującym prawem budowlanym żaden obiekt użyteczności publicznej aktualnie oddawany nie może, w żadnym obiekcie nie powinny być bariery, znaczy nie może być braku dostępności dla osób niepełnosprawnych poruszających się na wózkach inwalidzkich. To jest w takiej sprawie.
Ta kładka to jest taki przykład braku empatii, no bo ktoś decyduje, żeby ona wyglądała tak, jak wygląda. Ja zakładam, że urzędnik w magistracie powinien trochę myśleć.
No zdecydowanie. Pytam się, kto zatwierdził projekt tej kładki. Przecież przepisy prawa budowlanego obowiązują wszędzie, nie w Oświęcimiu tak samo.
Kawałek dalej, rynek, okolice. Jak pan uważa, czy to jest rejon dostępny dla osób niepełnosprawnych, starszych, inwalidów?
Znaczy sama płyta rynku, na samej płycie rynku nie ma barier żadnych, ale obiekty, które się tam znajdują na rynku, czyli banki, w zasadzie w szczególności banki, bo z tego osoba niepełnosprawna musi korzystać. No i jest bank PKO niedostępny, Bank Śląski niedostępny. No i ludziska, ja się nieraz próbowałem tam interweniować, tam się wszyscy tłumaczą, że są stare obiekty. Ale w starym obiekcie, jeżeli tworzy się nową działalność gospodarczą, już w tym momencie powinno się dostosować. Już ten obiekt powinno się dostosować. Tak, żeby on był dostępny dla osób niepełnosprawnych, w szczególności poruszających się na wózkach.
No to idźmy dalej, kawałek dalej. Urząd Miasta Oświęcim. Sztandarowa instytucja, obiekt ważny, użyteczności publicznej. Każdy obywatel powinien móc tam się dostać. Czy ten taki dziwny podjazd rachityczny, czy pan próbował kiedyś z niego skorzystać? Czy to działa w ogóle?
Proszę pana, próbowałem raz mi się tam udało dostać, a mały włos mnie samozamykacz w drzwiach nie Po prostu nie przetrącił nóg, ale potem z pomocą bliźnich udało mi się dostać na tą kładkę. Wyjechałem częściowo do góry, winda stanęła i skończyła się moja wycieczka do Urzędu Miasta na wózku po tym podjeździe. Załatwiałem sprawę w Urzędzie Podatkowym. No są miłe panie, wyszły na zewnątrz, znaczy zadzwoniłem, wyszły, załatwiłem. Tylko dlaczego ja mam załatwiać sprawę pod chmurką? No fajnie jak jest słoneczko, gorzej jak pada deszcz. No, musiałbym stać i pod parasolem i załatwiać sprawy urzędowe. Tam gdzie ja mieszkam na Zasolu, kiedyś były bardzo fajne zjazdy porobione na przejściach dla pieszych. Była przebudowa ulicy Polnej i w ramach tej przebudowy zrobiono nam takie zjazdy, że się nie da ani zjechać, ani wjechać na chodnik. No to dzwoniłem kiedyś właśnie do pana wiceprezydenta, żeby to ewentualnie poprawić, bo tak akurat była przebudowa kanalizacji, znaczy w ogóle budowa kanalizacji na ulicy Krętej. Mówię, no to przy okazji, jak się robi jedną rzecz, to przy okazji można było poprawić, no i ułatwić ludziom niepełnosprawnym życie. No i co się okazuje, no rok minął, jak było, tak jest, a było bardzo fajnie obniżone, tam się idealnie zjeżdżało z tego. Proszę pana, ja mam kontakt z osobami niepełnosprawnymi, ze stowarzyszeniami, z organizacjami osób niepełnosprawnych. Wiem, jak to wygląda w Krakowie. Tam pan profesor Majchrowski, jeżeli robi jakąś inwestycję, to nim ją podpisze, zwraca się do osób niepełnosprawnych, przypuśćmy do FAR-u, nie do FAR-u, czy do innej organizacji zrzeszających osoby niepełnosprawne, poruszające się na wózkach. Taki pseudooblatywacz objeżdża taką załóżmy inwestycję. Jeżeli powie, że nie ma barier, to wtedy pan Majchrowski podpisuje zakończenie inwestycji. I dlatego tam w nowych inwestycjach nie ma barier, nie ma zjazdów, takich zjazdów, ale nie zjazdów. Jest to po prostu przystosowane dla ludzi. Fakt, Kraków, stare miasto, i są tam problemy, zgadza się. Ale na nowych inwestycjach stosują się do zasad prawa budowlanego. I tam to jest po ludzku, bo po prostu robią to, co ma być dla ludzi, robią to po ludzku.
Z lewej mamy kładkę dla alpinistów, a tutaj przy nas taki ważny element infrastruktury codziennej, toj-toj. Z naszej rozmowy wynikało, że no niespecjalnie może pan z niego skorzystać.
Niespecjalnie. Ja nie mogę z niego wcale skorzystać, bo ja do tego WC się nie dostanę. Nie ma takiej opcji na wózku inwalidzkim, nikt się nie dostanie. A przecież osoby niepełnosprawne też miewają potrzeby fizjologiczne.
Jak to jest możliwe, że nawet w przypadku tak prozaicznej, codziennej potrzeby no, Urząd Miasta, że ktoś tam nie pomyślał, że ktoś nie pyta, ludzie, jak powinniśmy to zrobić?
Do tego trzeba pytać osoby niepełnosprawne, bo istnieją takie w tym mieście. Fakt, najlepiej, żeby nie wychodziły z domu, wtedy by problemu nie było. Ale te osoby się pokazują na ulicach, pokazują się nawet tutaj na plantach i też potrzebują skorzystać z WC.
To jest takie, jak można to skomentować jednym słowem? Kpina, szyderstwo, ręce opadają.
A mnie już dawno opadły. <laughs>